Hej, dzisiaj chcę Wam pokazać parę rzeczy tutaj. Nagrywam to w sumie dzień po dniu. Wczoraj podmieniałem tutaj wodę i chcę tu od razu parę rzeczy podmienić na gąbeczkę filtracyjną większą. Też chcę od razu dodać CO2. To też ograniczy trochę atak glonów. Sprawiłem sobie takie szczypce do sadzenia roślinek. To też właśnie dzisiaj zamierzam sadzić. Kupiłem roślinkę rogatka. Specjalizuje się właśnie tym, że szybko rośnie, tak? Także dzięki temu, że szybko będzie rósł, też dzięki temu, że dodam CO2, jest tu trochę więcej będę naświetlał, to będzie szybciej rósł i wszystkie substancje odżywcze będzie zabierał on zamiast glony, więc mam nadzieję, że to zniweluje. Tak się dowiedziałem, że najlepiej tak spróbować zrobić. No i przy okazji tam dokupiłem parę neonków, tak, do statka. Teraz już będę miał około 20 neonków. Te są mniejsze, także zanim te co mam, to już są dosyć duże, także zanim podrosną, trochę minie, ale już będzie fajne statko tych wszystkich neonków. Akurat myślę, że obsada rybna będzie maksymalna już do tego litrażu, co będę miał. Także tutaj nie próbuję dodawać kolejnego skalara czy coś, bo to już jest za mała ilość litrów. A jak parę neonków to jak najbardziej nie zaszkodzi. Także zacznę może od wyłowienia tego starego filtra, znaczy gąbeczki samej. Tak, także tutaj zobaczcie też, że wczoraj dopełniałem do pełna, już dzisiaj wyparowało tak z pół centymetra wody. Do wiadra. Tak, i od razu otworzymy nową. Staram się dzisiaj nie zasłaniać już. Zobaczymy, jak to wyjdzie w praktyce. No jest taka dłuższa, nie? Także będzie myślę, że bardziej filtrować. Najdłuższą kupiłem. O taka dosyć konkretna, muszę powiedzieć.
Ok, rozmieszczone. Tutaj przyspieszyłem cały proces. Tutaj dogrywam też jeszcze dźwięk, tak, żeby tutaj pokazać, no troszeczkę to trwało. Na początku no tutaj jakby trenuję, tak, jak w ogóle się posługiwać tymi szczypcami, wcześniej tego nie używałem, więc sobie ćwiczę, tak, bo problem był taki, że wkładając korzeń, nawet używając szczypc, nie palcem, tak, no ten korzeń wychodził z powrotem, tak, pomimo jakby mniejszej szczeliny i tak wychodził, więc tutaj trzeba było sobie poćwiczyć, jakby znaleźć sposób, tak, żeby czy to od razu zakopać, czy tam przytrzymać palcem, żeby to nie wychodziło. Więc no chwilę mi to zeszło, tak, żeby się nauczyć. No też jestem świadomy, że tutaj powinienem jakby sadzić te roślinki, jak jest dużo mniej wody, tak, po podlaniu zbiornika przy wymianie. No tutaj to robiłem na pełnym zbiorniku, to na pewno nie ułatwiało sprawy, pomimo tego, że zrobiłem to pierwszy raz, używając szczypc, więc no uważam, że to nawet dobrze poszło, tak. Też wcześniej jakby pierwsze rośliny sadziłem jakby cały krzak w jednym miejscu, tak. Tutaj też później jakby z czasem nauczyłem się, tam gdzieś podejrzałem też u innych akwarystów to, że warto jakby rozsadzać te krzaki, tak, gdzieś tam podzielić je na mniejsze partie, tak, i sadzić je w odstępie paru centymetrów od siebie, tak, gdzieś tam to na pewno też wpływa na szybkość rośnięcia danej roślinki, jak również no też to bujnie wygląda, tak, gdzie zakrywa większą przestrzeń akwarium z czasem, więc to też i aspekty wizualne mają się ku temu. Tak tutaj staram się to jakby rozsadzić na tej jednej stronie akwarium. Jest to spowodowane tym, że po tej jednej stronie pod kamyczkami mam ziemię do roślin, tylko z tej strony, tak? Z drugiej strony, gdzie wcześniej był tylko biały piasek, nie ma żadnego gruntu pod spodem. Jest tylko biały piasek, tak? Tutaj planowałem to na samym początku, że rośliny będą tylko z tej jednej strony. No i tutaj teraz tak jakby ta decyzja mnie ogranicza, że nawet nie próbuję sadzić tego z drugiej strony. Więc tutaj rozmieszczam to wszystko z tej strony. Dosyć dobrze to idzie.
Też mankament był taki, że przez dzień, półtora te rogatki jeszcze gdzieś tam wykopywały się z ziemi. Nie wiem, czy to było spowodowane właśnie ruchem wody przez filtr, czy ryby to jakoś tam zruszały te dno, że jeszcze niektóre korzenie były na tyle płytko, że jeszcze wypadały. Więc to musiałem jakby tam jeszcze raz jakby zakopywać te roślinki, ale to już tego nie nagrywałem, po prostu tam na bieżąco poprawiałem, tak, żeby tak jakby finalnie było tak, jak było teraz, jak jest to sadzone. Taka to różnica. Okej, trochę przyspieszyłem tutaj te sadzenie. Troszeczkę inaczej się sadzi, tak? I tutaj w przypadku trawy jest widoczny korzeń, jest dużo łatwiej wtedy po prostu zakopać i tak tutaj zgaduję, bo tutaj nie ma, rogatek nie ma korzenia, więc zgaduję po prostu, że dana część rośliny musi iść pod ziemię, tak? I sobie tak ją podzieliłem, rozsadziłem troszeczkę, tak? Żeby to nie było w jednym miejscu. To rosło. No i właśnie dodam teraz neonki. Tutaj je wsadziłem tak, żeby się troszeczkę przyzwyczaiły do wody. Będę otwierał je, już dodawał. Okay. I na koniec dodam jeszcze ten CO2, ale to za chwilkę. Dobra, spróbujemy je złapać. Uciekają dobrze. Mamy jeszcze 4. No, udało się chyba wszystko złapać od razu.
Okej, puste. Jest cała gwardia neonek nowych. Czy się przyziomkują ze sobą. Przyznam, że rogatek strasznie przysłoni to wszystko. Dobra. Czytałem, że 5 ml wystarczy, że dodam, to jest na 40 litrów. Okej. Zostało mi tu poczyścić i obserwować. Troszeczkę swoją trawkę. Ale generalnie to by było na tyle. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądać. Dobra, to do następnego. Cześć.